Oglądacie mój kontrowersyjny show Kuba Powiatowy Show, czyli mój show. Spadliśmy na wtorek, wkrótce spadamy na niedzielę, na 5 rano, tuż przed słowem na niedzielę, ale i tak będziecie nas oglądać, bo jesteście debilami. Podzielę się z wami moimi błyskotliwymi refleksjami. Prezydent chuj, premier ci***a, polska muzyka to gówno. Mamy dzisiaj gościa, który zasłynął na całą Polskę dzięki występowi w programie Powaga. Jest to Adam. Adam? Tak, Adam, czyli Człowiek Drzwi. Zapraszamy serdecznie.
Yo, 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 bułeczka!
Yo, yo, cześć Adamie, Adamie. Tak patrzę na ciebie, patrzę i wyglądasz trochę inaczej niż w Powadze.
Nie jestem Adam, jestem Cede. Cede. C jak człowiek, D jak drzwi.
Cede, takim ziomalem jesteś właściwie.
CD. Yo, hip hop forever.
Słuchaj.
Człowieniu!
Słuchaj, co tutaj przyniosłeś nam? Co to takiego jest?
To jest moja nowa płyta Cede, nie zamknij się.
Płytę nagrałeś?
Płyta Cede, yo, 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 płyta CD.
Płyta Cede, proszę bardzo. Pierwsze w Polsce rapujące drzwi. Co nam opowiesz o tej płycie?
To jest już płyta super, jest na niej. Co kuj łono będzie ugryzł suchara CD remix.
O, czyli ziomale z tobą wystąpili.
Yo, ziomale, yo, człowieniu! Prawdziwy hip-hop forever, yo!
<laughs> No dobra, ale to jest profesjonalna produkcja? To jest twoja pierwsza płyta? O co chodzi?
To jest druga płyta. Słyszałeś pierwszą płytę? SND Kulfon! SND Kulfon, ziom!
Nie miałem przyjemności. Słuchałem Rolling Stonesów wtedy. No dobra, a czy jest jakiś teledysk do tego może?
Jest profesjonalny klip, to jest profesjonalna produkcja dostępna na Elagro. Będzie można słuchać. Puść klip w programie. Odważysz się, ziom, yo!
No wiesz, nic nie ryzykuję już, ponieważ spadamy, spadamy, tracimy oglądalność, ale może twój klip nas uratuje. Oglądacie Cedego tylko w programie Kuba Powiatowy.
Yo, Cedunio! Na mikrofonie Cede, ty jesteś z Gredem, teraz człowiek drzwi nawija do ciebie. W rogu stoisz w progu, mam platynową klamkę, lekko nie uruszę i na zawsze cię zamknę. Każda laska lubi mną trzaskać, drzwi to moje logo, CD ksywa własna. To Cedego czasy, mam złote zawiasy, najlepsze w mieście, sprawdź to wreszcie. Człowiek, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi. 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 Mam klucz w zamku, nie waham się go użyć, dębowa okleina bardzo dobrze służy i to, co zachwyca, to moja ościeżnica. Nie nudzę we framudze, mówię o sprawach życia. Człowiek, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi. Człowiek, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi. Człowiek, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi. Człowiek, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi, człowiek, drzwi.
To był występ Cedego, czyli pierwszych drzwi na polskich osiedlach. Płyta Nie zamknę się, podobno do nabycia na Elagro. A już za tydzień w programie Kuba Powiatowy wizyta braci z Boczków, czyli aktorów grających w serialu D jak Dętka, D jak Dekiel. Oglądaliście program Kuba Powiatowy. Do zobaczenia za tydzień. Freestyle!